Królu narodów, kamieniu węgielny Kościoła, przyjdź i zbaw człowieka, którego z mułu utworzyłeś.
Alleluja, Alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawcy moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, święte jest imię Jego. A Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Ukazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u Elżbiety około 3 miesięcy. Potem wróciła do domu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi kochani, drugi dzień naszego skupienia adwentowego przynosi nam pieśń Magnificat, czyli pieśń, którą z radosnego serca wyśpiewała Panu Bogu Maryja. To najdłuższy fragment wypowiedzi Matki Bożej na kartach Pisma Świętego, najdłuższa jej wypowiedź, a jednocześnie tak piękna i ważna, że Kościół uczynił tę pieśń swoją stałą modlitwą.
Otóż Magnifikat wszyscy zakonnicy, kapłani, siostry zakonne i wszyscy, którzy odmawiają brewiarz, codziennie wyśpiewują razem z Maryją każdego wieczora podczas nieszporów. Maryja wielbi Boga z potrzeby serca. Wyśpiewuje Panu Bogu pieśń pochwalną. Chwali dobrego Boga za wszystko, co jej uczynił, za wszystkie dary. To tak jakby Matka Boża pokazała nam, dała nam przykład prawdziwej, pięknej modlitwy uwielbienia, modlitwy dziękczynnej, o czym mówiliśmy wczoraj. Przypomnę, że wczoraj pochyliliśmy się nad słowem dziękuję i powiedzieliśmy sobie, że jest to pierwsze słowo, które jest odtrutką, ratunkiem nie tylko dla naszego języka, który się wypłyca często, jest płytki, czasami wręcz wulgarny, prymitywny. A my chcemy powrócić do języka pięknego, do słów, które niosą dobre treści, które niosą błogosławieństwo. Dziękuję było pierwszym tym słowem. Mam nadzieję, że zastanowiliście się wczoraj nad pytaniami, które zostały postawione i podziękowaliście Panu Bogu za ludzi, których postawił wam na waszej drodze, za wszystko, co dobre w waszym życiu. Dziś pochylimy się nad kolejnym słowem, które jest przez nas tak często wypowiadane, że aż zapominamy o jego treści. W modlitwie Ojcze Nasz, którą Pan Jezus podarował nam jako najważniejszą, podstawową modlitwę, odmawiamy słowa, myślę, że każdy z nas odmawia tę modlitwę przynajmniej 2 razy dziennie, jak nie więcej. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. 2 razy w podstawową modlitwę chrześcijanina Pan Bóg wbudował słowo odpuszczam. 2 razy. Mówimy je tak często w modlitwie pańskiej, w Ojcze Nasz, że grozi nam, iż przestajemy je słyszeć, rozumieć, przestajemy je przeżywać. Dlatego właśnie dzisiejszy dzień chcę pochylić nasze myśli nad tym słowem, abyśmy je odzyskali. Odpuszczam.
Pamiętamy może jeszcze z Wielkiego Postu nasze rozważania o przebaczeniu, kiedy powiedzieliśmy sobie, że jeżeli nie przebaczymy naszym wrogom, tym, którzy nas skrzywdzili, wystawiamy się na wielkie niebezpieczeństwo życia w nienawiści, w jakiejś zapiekłej złości, w truciźnie. Więcej, nieprzebaczenie, nieodpuszczenie blokuje nasze serca na łaskę Bożą, na błogosławieństwo Boże. To tak, jakbyśmy chcieli Pana Boga oszukać. Albowiem mówimy codziennie: odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy. A jeśli nie odpuszczamy, to jak Pan Bóg ma nam odpuścić nasze winy? Skoro codziennie w naszych modlitwach powtarzamy: odpuść, jak i my odpuszczamy. Może pamiętamy tą opowieść z Ewangelii Mateuszowej, którą Pan Jezus używa, aby ukazać nam, czym jest to odpuszczenie. Otóż pewien pan miał wielu sług, ale jeden był mu winien bardzo wiele pieniędzy, powiedzmy 100 000 dolarów. Pan powiedział: za te twoje długi wtrącę cię do więzienia, bo nie wypłacasz się, jesteś niewypłacalny, nie mam z ciebie żadnego pożytku. Sługa pada na kolana przed nim i mówi: Panie, miej litość nade mną, a wszystko ci oddam. I Pan, poruszony tą jego skruchą, darował mu ten wielki dług, te 100 000 dolarów. Sługa zadowolony wychodzi od Pana, spotyka swojego kolegę, współsługę, który winien mu był $1. Zaczyna go dusić, trząść nim i mówić: oddaj mi natychmiast, coś wziął. A tamten mówi, że odda, kiedy będzie mógł. Ten w swoim wzburzeniu wtrąca go do więzienia za tego $1. Inni słudzy, widząc to, co się stało, donieśli Panu o tej sytuacji. Pan się zdenerwował, przywołuje ponownie tegoż sługę, któremu darował 100 000 i mówi: jak to? To ja ci darowałem tak wielką sumę, tak wielki dług, a tyś nie podarował drugiemu twojemu współsłudze jednego denara, $1.
I zdenerwował się i wtrącił go do więzienia. I Pan Jezus kończy tą przypowieść mówiąc: tak samo mój Ojciec Niebieski uczyni wam, jeśli z serca każdy z was nie odpuści swojemu bratu. Moi drodzy, piękna, plastyczna opowieść Pana Jezusa. Możemy sobie wyobrazić, że tym królem, tym Panem jest Pan Bóg, który odpuszcza nam wielkie długi, wielkie grzechy. Ta wielka suma, 100 tysięcy dolarów to jest jeszcze za mało, żeby sobie wyobrazić, jak wielka to była suma, którą on mu odpuścił. Odpuścił. A ten człowiek nie potrafi drugiemu darować jednego dolara. Malutkiej sumy. Jest to wielka nauka dla nas, ponieważ przypowieść ta uczy nas, że Pan Bóg bardzo chętnie odpuszcza wszystkie nasze długi, wszystkie nasze winy, czyli grzechy. Ale oczekuje, abyśmy czynili dokładnie to samo, co On. My także mamy odpuszczać winy innym, którzy wobec nas zawinili. I kochani, jak te 100 tysięcy do jednego, tak samo wygląda w naszym życiu. Bóg odpuszcza nam 100 tysięcy grzechów, a my często nie możemy wybaczyć drugiemu człowiekowi jednego. Pielęgnujemy to, rozdrapujemy to, przypominamy sobie to. Zatem, kochani, często kiedy powtarzamy nie daruję, nie odpuszczę, nie przebaczę, piąstki zwinięte, człowiek pełen gniewu, tym samym zamykamy swoje serce na przebaczenie Boże, na miłosierdzie. Smutny i tragiczny był koniec tamtego sługi, któremu darowano tyle, a nie darował sam malutkiego. I sprawa, moi drodzy, odpuszczenia, słowo odpuszczam, jest tak ważne, powtarzam, że trafia dwukrotnie do modlitwy Ojcze Nasz. Co to znaczy? Pan Bóg chce nam odpuścić grzechy i czyni to, ale oczekuje, że i my będziemy miłosierni. Zatem jeśli mówimy Ojcze Nasz, a wszyscy to czynimy, a żyjemy w nieprzebaczeniu, słowo odpuszczam nie należy do naszego słownika, Wtedy pakujemy się w niezłe tarapaty. Zamykamy serce na dzieło Bożego miłosierdzia. Zamykamy serce na Boży pokój. Nie pozwalamy Panu Bogu obdarzyć nas błogosławieństwem. Strzeżmy się takiej postawy. Strzeżmy się postawy trwania w nieprzebaczeniu, nieodpuszczeniu. Odpuszczajmy naszym winowajcom, bo i nam Bóg odpuszcza nasze winy. I zatem, kochani, również i dziś zapraszam, aby pozostać po mszy świętej na cichą modlitwę tutaj przed Najświętszym Sakramentem i aby pochylić się znowu nad kilkoma prostymi pytaniami. Przypomnę je na początku adoracji jeszcze raz, ale pozwólcie, że teraz je zadam. Pomyślmy przede wszystkim o tych ludziach, którzy nas w jakikolwiek sposób skrzywdzili. Będzie pewnie to długa lista. Przywołajmy w pamięci przynajmniej imiona tych ludzi. Nie po to, żeby rozdrapywać te rany, ale żeby uświadomić sobie, czy myśmy tym ludziom wybaczyli. Zastanówmy się, czy myśmy im odpuścili winy. Nie chodzi tutaj o bagatelizowanie sprawy, nie chodzi o odwrócenie, ale chodzi o to, abyśmy nie nosili w naszym sercu, o czym mówiłem, nienawiści, zapiekłej złości, która w rzeczywistości jest trucizną. Zatem postarajmy się przywołać twarze, imiona ludzi, którzy nam wyrządzili zło. Zastanówmy się, czy prawdziwie im odpuściliśmy winy. Nawet jeśli już nie żyją, również jest to ważne odpuścić winy zmarłym. Drugie pytanie. Zastanówmy się i pomyślmy, ile win, ile grzechów, ile zła odpuścił mi Bóg dla mnie, w moim życiu. Ile grzechów przebaczył, ile win darował. W ilu spowiedziach doświadczyłem łaski przebaczenia, miłosierdzia.
Odpowiedzmy, oczywiście nie będziemy wiedzieli ile, jak, ale wzbudźmy w sobie takie uczucie dziękczynienia za te otrzymane przebaczenie, za miłosierdzie, za to, że Pan Bóg ciągle na nowo wypowiada wobec mnie to słowo odpuszczam, że Bóg daruje mi winy. Poczujmy wdzięczność wobec Pana Boga. I jeżeli sumienie wypomni nam, że nie przebaczyliśmy wszystkim, uczyńmy to przed Najświętszym Sakramentem. Pomódlmy się za te osoby. Wypowiedzmy w naszym sercu to słowo odpuszczam. Jak i mi, Panie Boże, odpuściłeś moje grzechy, tak i ja odpuszczam moim winowajcom. Modlę się za nich, wybaczam im, błogosławię im. A Ty, Panie, wybacz, odpuść i pobłogosław mnie.